Czy wiedzieliście, że zespół Dzień Dobry wystąpił w drugiej edycji Must Be The Music Tylko Muzyka, w którym dotarli aż do trzeciego półfinału na żywo drugiej edycji Must Be The Music i w którym myśmy im kibicowali na widowni? Po więcej ciekawostek za... znajdziecie na kanale Kęcki Muzyk. A już dzisiaj o dziewiętnastej zapraszam wszystkich miłośników dobrej muzyki na podsumowanie z trzech wydarzeń muzycznych, a także spotkaniach związanych z Tyniecką i z Nową Wsią. Także gorąco zapraszam i wspólnie będziemy razem yy, podsumowywać to, co się wydarzyło w tym tygodniu. I do zobaczenia już na podsumowaniu już dzisiaj wieczorem. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem.